Dzień dobry, ja nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W tym wideo, w związku z tym, że Państwo zadawaliście mi tak bardzo dużo pytań dotyczących tego, jak zabezpieczyć swój majątek, jak teraz postępować z uwagi na to, że już <laughs> mamy pandemię, wojnę, wszystko co tylko mogło być, a do tego szalejącą inflację. Więc oczywiście sposobów zabezpieczania majątku przedsiębiorstwa jest bardzo dużo. Tego, co dzisiaj można zrobić, jeszcze więcej. W związku z tym postanowiliśmy w kancelarii, że zrobimy taką serię filmików wskazujących Państwu, jakie kierunki my byśmy proponowali. Natomiast oprócz tego rozpoczniemy też szkolenia stacjonarne, więc gdyby Państwo mieli ochotę zobaczyć, to na naszej stronie internetowej albo mediach społecznościowych będziemy starali się na bieżąco publikować, kiedy i o jakiej tematyce będą szkolenia stacjonarne. Na pewno jedno będzie pod koniec lipca we Wrocławiu i już w tym tygodniu myślę, że pojawią się takie informacje na naszych wszystkich stronach. Natomiast w przedmiocie tym, którym najczęściej pada pytanie, czy można zrobić coś już i właściwie co robić? Oczywiście tych rzeczy jest bardzo dużo, natomiast to, co mi się wydaje, na samym początku trzeba było zacząć, to to, co robimy na bieżąco w firmie. Czyli na bieżąco podpisujemy umowy i trzeba zacząć od zastanawiania się nad tym. Oczywiście, że trzeba też pomyśleć, czy nie otworzyć oddziału w jakimś innym kraju, czy nie rozważyć częściowego przeniesienia, czy nie pomyśleć o tym, jakie w tej chwili ulgi są, bo naprawdę to prawo podatkowe w tym roku dało nam kilka ulg, które racjonalnie daje możliwość funkcjonowania firmy i skorzystania z nich, więc ja też namawiam przedsiębiorców do tego, żeby z tego korzystali. Skoro takie możliwości w tym roku są, te przepisy oczywiście <laughs> zmieniają się niesamowicie szybko, tak? Nasi rządzący nie dają nam chwili wytchnienia, trzeba je na bieżąco analizować, ale dzięki nim też mamy bardzo dużo możliwości, do których jak najbardziej nakłaniam, żeby korzystać. Ale to, co chciałam dzisiaj Państwu powiedzieć, bo to pytanie, które się bardzo często pojawia, to jest co zrobić z umowami, jeżeli wiemy, że nie podpisujemy umów na miesiąc ani na dwa, a wartość pieniądza tak strasznie się zmienia, że trudno przewidzieć, ile faktycznie ta usługa czy ten produkt, który mamy wyprodukować, będzie nas wyprodukowanie kosztował za rok, za dwa, za trzy. I mamy taką klauzulę, która, mamy i klauzulę nominal, która jest nominalizmu i zasadę waloryzacji, które są zawarte w jednym przepisie, w artykule trzysta pięćdziesiąt osiem z indeksem jeden Kodeksu Cywilnego. Warto do nich spojrzeć, ponieważ Tam mamy taką zasadę, która wydaje się oczywistą, tak? Czyli nominalizmu. Jeżeli mamy jakieś świadczenie, to dokładnie ona wskazuje, że jeżeli przedmiotem zobowiązania od chwili jego powstania jest suma pieniężna, spełnienie świadczenia następuje przez zapłatę sumy nominalnej. I co do zasady jest to oczywiste, ale bardzo szybko orzecznictwo w latach pięćdziesiątych zobaczyło, że to się dość mocno kłóci z taką podstawową zasadą sprawiedliwości przez nas tak pojmowaną, tak? Ale po prostu tego, że jeżeli przykładowo ktoś zapłacił jakąś kwotę, nawet w roku osiemdziesiątym, a dzisiaj miałaby mu zwracana być ta sama kwota, nominalnie liczona, no to oczywistym jest, że będzie na tym stratny. Tak oczywiście jeszcze trzeba było spojrzeć dokładnie w którym roku, ale co do zasady wartość pieniądza w czasie się zmienia. I tak samo jak mieliśmy roszczenia osób poszkodowanych, to po kilku latach procesu wypłacona kwota naprawdę już nie odzwierciedlała tej szkody czy też krzywdy, która została danej osobie wyrządzona. Dlatego też mamy możliwość odwołania się do innych mierników. I oczywiście najprostszymi wydaje się inna waluta. Łatwo jest powiedzieć, że kontrakt podpiszemy w euro czy też w dolarze. To wydaje się najprostszym rozwiązaniem. Tylko od razu się pojawia pytanie, czy ten euro czy też dolar jest taką walutą, w którą warto sporządzić umowę. Czy jest tak pewną, że w Państwa sytuacji warto właśnie w niej regulować kontrakt. Jeżeli chodzi o moje porady w zakresie akurat walut, to ja mówię klientom, żeby zastanowili się nad tym, czy w tej walucie będą po prostu płacili jakieś świadczenia. Ja osobiście mam tak w moich przedsięwzięciach, że płacę część zobowiązań w euro. W związku z tym dla mnie opłacalnym jest część kontraktów posiadanie w euro, bez względu na to, czy euro będzie miało poziom dzisiejszy, czy pięć razy większy, to jeżeli ja będę płaciła swoje zobowiązania w euro, to i tak dla mnie zawsze to będzie bezpieczne. Natomiast jeżeli takiej sytuacji Państwo nie macie, czyli wszystko rozliczacie w złotówkach, no to oczywiście już spekulacją jest, jaka będzie wartość dolara czy euro za rok, za dwa, za trzy. Można się zastanowić też nad tym przy okazji, w jaki sposób będziecie swoją firmę rozwijali, ale to już jest kwestia drugorzędna. Natomiast jeżeli mamy, jesteśmy w Polsce, rozliczają się Państwo tylko w Polsce i Wasze interesy nie są rozliczane w żadnej innej walucie, to warto się zastanowić nad tym przede wszystkim, co będzie wpływało na cenę tego produktu albo usługi, którą macie w kontrakcie. Zatem jeżeli są jakieś dobra, których cena warunkuje to, jaka jest cena ostateczna Waszej usługi, to warto się zastanowić, czy nie od ich wartości, czy też całego koszyka dóbr uzależnić wartość ostateczną kontraktu.
Czy też można się odwołać do średnich pensji krajowych publikowanych przez GUS. One dzisiaj wszyscy wiemy, jaka jest średnia pensja krajowa. Jaka będzie za rok, tego nie wie nikt. Możemy przypuszczać jedynie patrząc na to, jak wzrasta inflacja, ale tylko przypuszczać. Natomiast na pewno te średnie pensje krajowe w jakimś zakresie odzwierciedlają rzeczywistą sytuację rynkową. Też jest tak, że jeżeli Państwo odwołujecie się do innej waluty, możecie odwołać się do średniego kursu N B P, ale to już jest tylko tyle, że obiektywna wartość waluty, natomiast nie wiecie, jaka będzie ta wartość waluty. Więc warto jest się zastanowić nad tym, do czego się odwołać w Państwa sytuacji i naprawdę warto to rozważyć do każdego kontraktu, który macie, w zakresie tego, co będzie bardzo rzutowało na ostateczną cenę Waszej usługi czy też produktu. Jest bowiem tak, że tenże przepis daje możliwość zwrócenia się do sądu, jeżeli nastąpiła istotna zmiana wartości pieniądza, aby to sąd to rozważył, ale ona nie dotyczy przedsiębiorców. W paragrafie czwartym mamy wyłączenie przedsiębiorców. Dokładnie to wyłączenie brzmi tak, że z żądaniem zmiany wysokości lub sposobu spełnienia świadczenia pieniężnego nie może wystąpić strona prowadząca przedsiębiorstwo. Co prawda nie jest tutaj wymienione dokładnie, że nie może konkretny rodzaj spółki, czy też jednoosobowa działalność gospodarcza, tylko strona prowadząca przedsiębiorstwo, co daje duże pole do interpretacji. Też powinni Państwo wiedzieć, że w orzecznictwie wskazuje się, że to powinno być zmienione. Tak, ta, ta zmiana wartości nominalnej pieniądza no jest zmianą, na którą nie mają wpływu zarówno konsumenci, jak i przedsiębiorcy, więc wszyscy myślimy o tym, że ten przepis ulegnie zmianie w tym zakresie, ale dzisiaj taki właśnie jest. Więc jeżeli to świadczenie pozostaje w związku z prowadzeniem przedsiębiorstwa, to można polegać tylko i wyłącznie na zapisach umownych. Więc to od Państwa zależy, co napiszecie w tych swoich wzorcach umownych, jak to uregulujecie w swojej umowie. Jak w ogóle tego nie uregulujecie, no to najprawdopodobniej nic nie będziecie mogli zrobić. Podczas gdy podmioty, które mogą skorzystać z tego prawa, mają taką możliwość, że w razie istotnej zmiany siły nabywczej pieniądza po powstaniu zobowiązania sąd może po rozważeniu interesów stron, zgodnie z zasadami współżycia społecznego, zmienić wysokość lub spełnienie świadczenia. Oczywiście, że jest tak, że sądy najczęściej zmieniają tylko wysokość, tak? Czyli zmieniają albo podwyższają, albo obniżają. Ale patrząc na literalne brzmienie tego przepisu, jest taka możliwość, żeby też zmienić sposób świadczenia. Jeżeli okaże się, że wykonanie tego świadczenia jest albo niemożliwe, albo kompletnie nieopłacalne dla jednej ze stron. Bo ja naprawdę coraz częściej mam u siebie w praktyce zawodowej taką sytuację, że przychodzi do mnie klient i mówi, że jemu bardziej się opłaca zapłacić kary umowne, niż wykonać zobowiązanie, bo ono jest za ceny tak nierealne dzisiaj w stosunku do tego, co podpisywał trzy lata temu, że to jest zupełnie bez sensu, żeby jego firma to realizowała. I żeby ustrzec się przed taką sytuacją, która myślę, że grozi większości przedsiębiorców w tej chwili, bo naprawdę nikt z nas nie wie, jak ten pieniądz będzie się zmieniał, a wszystko wskazuje na to, że złotówka stabilna nie będzie, więc warto w swoich umowach zastanowić się nad tym, jak te umowy, które dziś Państwo podpisujecie, będą wyglądały.
Oczywiście to jest jedna z tysiąca zmian, którą należałoby dzisiaj wprowadzać, ale zachęcam do tego, żeby się nad tym zastanowić. Za dzisiaj serdecznie dziękuję i oczywiście, jeżeli mają Państwo jakieś pytania albo chcieliby Państwo, żebyśmy powiedzieli coś więcej w tematach, które Was najbardziej dzisiaj nurtują, to oczywiście zachęcam do pisania do nas. A za dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia.